Rozsiadają się w wersach nieprzypadkowe litery. Rozpychają krągłościami, to znów prężą z powagą i zapisują wnikliwie duszę, co mi spać nie daje, ubierają w metafory moją myśl jeszcze nagą. Krzyczą, stojąc nieruchomo, drukowane późną nocą, rozdzierają białe kartki przekleństwami w pięknych słowach. Albo zmysły łechcą czule, w te zaklęte ślące rewiry dotyk pożądaniem tkany, co się we wspomnieniach chowa. Rosną wiersze, niczym róże, wonią, mamią aksamitną, lecz gdy dotkniesz kolca dłużej, to zrozumiesz puentę sprytną.